Poszło? Also hier haben die Schüler aus Tichau einen Workshop gehabt in unserer Firma in der Profutura, und zwar haben sie die Kulissen der Medienarbeit gesehen im Bereich Radio und Fernsehen. Wir laden alle herzlich ein, die an so einem Projekt im Rahmen des Projektes Konsolidierung der Begegnungsstätten machen möchten. Bei uns können Sie so einen Workshop auch so wie die Schüler aus Tichau machen.
Wczoraj w godzinach popołudniowych miało miejsce niezwykle ważne wydarzenie znacząco wpływające na nasze stosunki międzynarodowe z Rosją. Na obchodach 25-lecia obalenia komunizmu w Polsce premier Donald Tusk uroczyście wręczył prezydentowi Rosji Władimirowi Władimirowiczowi Putinowi grę Wiedźmin 3. W konsekwencji czego obywatele Rzeczypospolitej Polskiej opuścili swoje domy, wykrzykując patriotyczne i prawicowe hasła. Środki lokomocji zatrzymały się w bezruchu, a prezydent Bronisław Komorowski ponownie wprowadził stan wojenny. Prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności w najbliższych dniach.
Dzień dobry, widział pan odcinek MorcinekTV?
Drugiego odcinka nie widziałem, niestety, bardzo mi przykro z tego powodu, ale zapoznam go się z nim w jak najszybszym czasie.
A co by pan chciał zobaczyć w naszej telewizji?
Siebie.
A dlaczego?
No jestem przystojny, no i w ogóle.
Myślę, że telewizja Morcinek zgłosi się do pana z taką propozycją.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie, tym bardziej, że szkło prze na mnie, prawda? Ponoć jest, jak to kiedyś taki Marcin powiedział, bardzo fotogeniczny. I ja chciałem mu podziękować z tej strony.
A chciałby pan kogoś pozdrowić?
Tak, oczywiście wszystkich uczniów zespołu szkół numer 1 i nauczycieli.
Cześć chłopcy, mam do was pytanie. Widzieliście odcinek MorcinekTV?
No tak, widzieliśmy, był bardzo fajny, no ale tylko tyle.
A co chciałbyś zobaczyć w następnym odcinku?
Nie wiem, jego.
Ja chciałbym zobaczyć Arka, mojego kolegę.
Za mną właśnie idą laureaci konkursów przedmiotowych, którzy właśnie jadą No, nie. Podczas pierwszego dnia miały miejsce takie wydarzenia. Podczas pierwszego dnia miały miejsce takie... Podczas pierwszego dnia miały miejsce...
Prawo, prawo.
Podczas pierwszego dnia. Podczas pierwszego dnia miałem...
Podczas pierwszego dnia miały miejsce takie wydarzenia jak...
Podczas pierwszego dnia miałem taki...
Jeszcze raz. No. Akcja. Akcja.
Brawo.
Gorzej niż baba w ciąży. Szybciej.
Co, zimno ci?
Nie. Gorąco.
Już? Dni otwarte naszej szkoły. Zapraszamy.
Pierdłeś?
Nie.
Ale no bez sensu.
Czekaj.
Nie, do...
Mnóstwo warsztatów naukowych oraz talent show, na którym, jak sama nazwa wskazuje, zaśpiewali untalentowani uczniowie.
Utalentowani. Utalentowani po prostu.
No untalentowani!
Akcja!
Jak już spora ilość ludzi wie, niedawno...
Osób. Kurde, osób.
Jak już spora ilość osób wie... <laughs> Co to było? Czekaj, bo pierdolę. Dobra, jeszcze raz.
To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.